Nazywam się Tomasz Palak, jestem radcą prawnym, prawnikiem, który upraszcza prawo na swoim blogu i prowadzi kancelarię zajmującą się prawem internetu oraz, tak jak dzisiaj, wykłada. Na wydarzeniu najbardziej podoba mi się część networkingowa, zwłaszcza ta wieczorna. Osoby są miłe, otwarte, chętne do tego, żeby dowiedzieć się, czym zajmują się ich koledzy przy stoliku, ich koledzy przy barze, czy nawet w kolejce do toalety, więc z przyjemnością spędziłem ten czas, poznając nowe osoby, które po prostu są przedsiębiorcze i odważne. Wydarzenie najbardziej bym polecił osobom, które są zarówno na początku swojej drogi, które po prostu chciałyby sobie oszczędzić odpowiadania na pytania, ucząc się na błędach i po prostu posłuchać cudzych błędów, ale poleciłbym je również osobom na trochę wyższym poziomie za- zaawansowania i prowadzącym biznes może przez odrobinę dłuższy czas, bo to wcale nie jest tak, że pozjadały wszystkie rozumy i chętnie można się dowiedzieć, czy na wykładach, czy w toku integracji rzeczy, które pchną biznes do przodu.